Co to za krzyki tutaj? Co to za krzyki tutaj? Głodna jesteś? Tak? Mleczko byś chciała zjeść? Tak? O, tutaj się zabrudziłam troszkę. Już.
Dobra, ogarniamy, przygotowujemy, mała szybko mleko zje i w trasę, bo za chwilę mają być burze. Musimy wyjechać przed burzami.
Ale jeszcze ładnie widać. A, już zachmurzony szczyt.
Szczytów już nie widać.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ty musisz grzecznie spać przez 2 godziny. Grzecznie spać przez 2 godziny. Grzecznie.
Gotowe na wycieczkę powrotną?
Mhm. Chociaż czorcik zaczyna gryźć pas, <laughs> więc nie wiem, czy tak szybko pójdzie spać.
Zaraz uśnie może. Ile dała? Stówę? 90?
100 ml.
Dobra, zebraliśmy się. Musimy po drodze zatankować. Mamy jakieś 500, 413 km, czyli dokładnie 413. 5,40 normalnej trasy, więc mało jakieś 7 godzin z przystankami i z przerwami na spacery, żeby się wyprostowała. Wyruszamy koło 10, za jakieś 2 godziny. Za godzinę mają być już burze. Mam nadzieję, że jakby miniemy ich, albo one miną nas.
W drogę! Czyje tam nogi latają?
Oj, już szoruję nogami.
Czyje to nogi?
Jedziemy, już jakaś godzina 10 minut drogi za nami. Zmarnowaliśmy jakieś 20 minut w korku po drodze przy budowie tuneli nowej Zakopianki. Ale to nic, trudno. Mogliśmy przejechać trasą tam koło Nowego Sącza, ale wydawało mi się, że będzie dłużej, a rano o 8, jak sprawdzałem, nie pokazało jeszcze mi tych korków, które się pojawiły po koło 10. Mam nadzieję, że mała pośpi długo. Jakieś 30-40 km mamy do Rzeszowa, a potem przez Stalową Wolę i na Lublin się kierujemy. 4,5 godziny przed nami. Samej jazdy.
Śpisz, nie? Co tam u was?
Obudziła się Julcia. Wytrzymała 2 godzinki, tak.
No, 2 godzinki wytrzymała. Niecałą. Czy 2 godziny w sumie. Nam zeszło z tym korkiem bardzo długo. Oczywiście wcześniej mówiłem, że to jest 40 minut do Rzeszowa, a to nie jest do Rzeszowa, tylko do zjazdu na Rzeszów.
Aha.
Z Krakowa, więc dopiero dojechaliśmy do Krakowa. I teraz zaraz odbijamy na Rzeszów. Chyba że będzie wcześniej postój potrzebny, ale dzieciom na razie coś tam sobie opowiada. Jesteśmy na A4 już. 130 km mamy do dojazdu praktycznie do Rzeszowa, czy tam do obwodnicy Rzeszowa i odbijamy potem na Stalową, ale jeszcze wcześniej będzie co?
Postój, bo nie wytrzyma Julka. Daję 15 minut.
Postój. 2 godzinki pospała, teraz się obudziła, trochę się pokręci, będzie jej niewygodnie, więc niedługo. Tak na pierwszym zjedzie, nawet nie będziemy chyba czekać, że będzie płakać, co?
Nie, nie, nie. Nie.
Dobra, lecimy. Na Rzeszów. Julcia, tutaj tatuś, tu, tutaj. Dobra, chwila na tankowanie, na WC. A jeszcze kawka chyba z maka, tak?
Tak.
Idę tankować.
Nam jest trochę zimno, ale tu jest kokonek. <laughs>
I co powiesz?
Och.
Co? Kamerka? Co? Mama poszła się wysikać, tak? To my za chwilę tu posiedzimy. Wstawię tu kamerę, jeżeli mogę, tak? Mogę ci postawić kamerę? Mogę? Maluszku? A my sobie to będziemy hasać, a my sobie to będziemy hasać, my sobie to będziemy hasać. Ja muszę cię jakoś tutaj przestawić, bo tu mam portfelik, mam. O! Chodź, jedziemy, no. Kierujemy samochodzikiem. No, o tutaj. Jedziemy? Znowu? Pamiętasz? Jechaliśmy w tą stronę tydzień temu. Teraz możemy odpalić samochód, co? Jedziemy czy nie? To jest kierownica. Co? Co to za okrzyk? Światełko się świeci tutaj? A czemu się światełko właśnie świeci tutaj? Przecież drzwi są niedomknięte, to tatusia. Uważaj. O, i zobacz, zgasło światełko. Nie ma już, nie ma. Zgasło. Bu. Gorąco trochę, co? Ja uchylę lekko szybko, co? To będzie wiało, to z tamtej strony uchylę. O tak. Podoba ci się tutaj? Tak? Może pogadamy coś, powiesz do tatusia, bo nic nie mówisz, w ogóle się nie odzywasz. Hmm? Tylko tak ba? Jaka kaczuszka? Taka ba i buziaczki puszczasz tylko? To wszystko? Wygodnie ci, tak?
Jest.
Ktoś przyszedł. Mamy pasażera z tyłu.
Halo? Halo? Julcia?
Wypraszamy czy zawieziemy do domu?
Julcia?
O.
Oho. Cześć.
Poznajesz tę panią? Udami cię wypluła, pamiętasz? No, to ona. Patrz, jakaś zdziwiona, zszokowana jest.
Chodź, łobuzie.
Jak ona teraz prowadzi samochód. Trzymaj butelkę. Ja nie będę trzymał butelki. Nakrętkę sobie odkręcisz, w lewo się odkręca. Idziemy do mamusi, chodź.
Żeby się zagadał.
Masz. Przejmuj. Uuuu. Trzymasz? Trzymasz?
Trzymam.
Na pewno?
Tak.
Na pewno?
O, znowu zaczepiasz kogoś? To się śmiejesz. To może być wyjść teraz. Bach. Wow, tata. Tatusiowi dajesz całuski?
No. Kupiliśmy sobie zestawy z kuponów na chwilę, żeby się zapchać i zbieramy się do domu. Wstąpimy jeszcze do rodziców po drodze, jak się uda. Mamy godzinę, więc być może będzie ten przystanek też niezbędny. Mama, jesteśmy gotowi? Mama? Jedziemy?
No, chwilę musimy chyba poczekać. Jula, nie możemy tak. Halo, malutko. Już się rozciąga. Zaraz będzie płacz. Jakieś 15-20 minut.
Nie kracz, nie kracz, może nie.
Już będzie, bo już się wygina.
Zatrzymaliśmy się po drodze koło jakiegoś parku, mieliśmy wyjść, ale jest duży wiatr, a w samochodzie jest ciepło.
Wiary?
Jest duży wiatr, a w samochodzie jest ciepło. I mama jest rozgrzana, nie chce jej zabierać, a poza tym znalazła sobie tutaj fajny kącik do zabaw, tak? Grasz na gitarze, na butelce.
Nie, no i tak zaraz musimy ją wkładać do nosidełka.
Tak, tak. Co to? Co to za dźwięki? Trochę się pokręciła na plecach, teraz na brzuchu. Zaspakujemy w nosidełko jakieś 120 km, 2 godziny przed nami.
Fajnie by było, jakby jeszcze przespała z półtorej.
Ale pewnie nie prześpi. Będziemy chcieli jeszcze za godzinę się jeszcze zatrzymać na trochę i dopiero dalej muzyczka leci. Kołysanka dla małej.
Jeszcze twardo śpi.
Jesteśmy w miejscowości już z Zaklików. Jakieś 30 km od Kraśnika i potem jakieś 40 parę, 50 do 40 parę do Lublina.
Tu mam oczka, tu, tak? Nie płaczemy, dzióbku, już zaraz, minutka. Tak, minutka.
Wjeżdżamy właśnie do Lublina. Wycieczka zakończona, urlop zakończony, praktycznie jeszcze 2 dni zostało. I tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Dobranoc.
Słucham. Słucham. Że co?
Byłaś stamtąd.
Już tam kopiesz, niszczysz?
Juli, po buziaku.